Taki kolor chyba, który wszystkie lubimy, dziewczyny, popatrzcie, kolor beż. Bardzo ładnie te kostiumy wyglądają razem. Koszula jest w cenie 99 zł, spodnie również w cenie 99 zł. To jest odcień beż, kobitki. Biorę 2606 beż, to jest kod, dziewczynki, na spodnie, a biorę 2607 jest na koszulę, kobietki. I tu macie kolor beż, wygląda super i to jest ładne, bo to jest taki zimny beż, więc on będzie zawsze modny. Taki kolor nigdy nie wychodzi, kobitki, z mody. Takie rzeczy można nosić sobie zamiast na przykład dresu dla kobiet, które lubią bardziej taki casualowy styl, ale jednak w stylu glam. I jeszcze Wam polecam, jak widziałyście, nogawka jest długa, 108 cm, natomiast słuchajcie, moim zdaniem fajnie na bermudki wygląda. Jeszcze sobie ten przód tak troszeczkę zawiniemy. Zobaczcie, jakie fajowskie. No tak to można śmigać sobie codziennie. To jest koszula 160 cm, spodnie mają, ona jest cała taka szeroka, spodnie mają od 70 do 130 w talii, do 140 w biodrach. 108 jest długość nogawki, ale można ją sobie wywijać. I to jest wszystko muślinowe. Koszula 99 zł, spodnie 99 zł. Moim zdaniem super zestaw, dziewczyny. Zapraszam Was, zestaw Deli Duo, koszula i spodnie. I z naszym topikiem Sofii w kolorze białe, nasze spodnie Deli Duo w kolorze beż i koszula w kolorze beż. Moim zdaniem sztos zestaw, kobitki. I to jest kolor też, bo tak jak podkreślałam, każdemu będzie dobrze w takim kolorze. Dziewczyny, kolor beżowy. Wybierajcie sobie, bo jest naprawdę piękny.